Hej moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecrafta na moim kanale i jestem już tutaj, zobaczcie, co ja tutaj zrobiłem pod waszą nieobecność tutaj pomiędzy odcinkami. Zobaczcie, zostałem Avengersem, zostałem normalnie Kapitanem Ameryką, mam tarczę. Mam tarczę, mam cały żelazny set, poza tutaj miecz sobie żelazny zrobiłem. Ale sobie go zostawiam tutaj, kilo ma nawet żelazny, tyle żelaza znalazłem, w ogóle znalazłem cave'a, w ogóle co ja znalazłem. Masakra, mam dużo jedzenia, mam dużo pochodni i mam siekierkę, patrzcie, patrzcie na to, mam siekierkę, nie? Zmienię sobie ten tutaj podgląd i zobaczcie, ja to jestem jednak geniuszem, wy mi nawet to w komentarzach pisaliście. To jest siekierka, nie? To jest siekierka. I tak, mam patyk. Ja siekierkę robiłem tak. A to jest motyka. To jest normalnie motyka, rozumiecie to? To jest motyka. Jest napisane motyka, a ja tego nie widziałem. Jesteś geniuszem, Jarek. <laughs> Motyka, a tutaj siekierka to jest tak. Więc fantastycznie, mogę sobie w sumie zrobić taką. Fantastycznie. Jestem po prostu geniuszem. Zrobię sobie więcej pochodni, żeby mieć na wszelki wypadek. Dobra. No i tutaj 4 patyki, jest ok, żelazny kilof. Później sobie to wezmę. I jeszcze znalazłem tak, mam tyle rzeczy. Tutaj mam zbroję tą, skórzaną. Mam tyle kwiatków, tyle desek, tyle tutaj wszystkiego. I dzisiaj sobie w sumie też wymyślimy, gdzie sobie zrobić taki domek fantastyczny, który sobie pewnie zbudujemy w trzecim odcinku, bo w tym odcinku to idziemy eksplorować cave'a. Normalnie idziemy przeszukiwać jaskinię, bo znalazłem takiego cave'a i tu jest zaraz obok domku. Byłem przy nim, byłem już przy nim w poprzednim odcinku. Ale tam znalazłem tyle rzeczy, nie kopałem praktycznie tam niczego, ale to jest tyle rzeczy, słuchajcie, że tam możemy na 10 odcinków normalnie siedzieć i tylko kopać. Także dobra, mam jeszcze jedno żelazo, jajko, proch. No trochę się tutaj pobiłem z niektórymi ziomalami. To widzę, że zachodzi słońce, ale mnie to nie obchodzi. Ja idę sobie tutaj do jaskini, tutaj jest jaskinia, mam nawet piękne wejście i automatyczny skok. Zjem sobie baraninę, żeby sobie tutaj mieć full. I co tutaj jest, bo ja już tutaj nie pamiętam. Tu był Enderman, tu Enderman, mówię wam. I on się tu zablokował, bo tu nie ma 3 kratek <laughs> wysokości i nie mógł przejść. Więc taktycznie go tu pokonałem, ale nie wypadło oczko. Smuteczek. Straszne. Dobra, tu był węgiel, pewnie pamiętacie. I to jest tutaj. Tam byłem, tam jest złoto. Nie, tam jest jeszcze redstone, tu jest węgiel, węgiel. Pełno węgla.
I teraz tak, schodzimy sobie tutaj, biorę miecz do łapy. Tutaj byłem, tutaj było, tutaj było. Tutaj sobie wszędzie kopałem, chyba już poza odcinkiem. Tutaj mam zrobione taktyczne przejście. Szkielet! Też gonga. No ja nie wiem, gdzie jesteś, szkielet. Na dole pewnie gdzieś. Tu jest złoto. Tu jest złoto, tam jest creeper, tu jest zombiak, co jest? Dlaczego was tu jest tyle? Tutaj... Jak to się nazywało? Nie pamiętam. Mogę to kamiennym? Mogę, co to jest? Lazuryt. Dobra, kojarzę to. Nie pamiętam, do czego to się wykorzystywało. Ale się pewnie dowiem za niedługo. Dobra, patrzcie, tu jest w ogóle złoto. Nie wiem, czy złoto mogę kamiennym? Powiedzmy, że mogę, ale będę żelaznym kopał. Na wszelki wypadek. Dobra, są 3 złota. Teraz tak, tu jest sporo węgla. Możemy sobie tutaj wykopać ten węgiel. Będzie więcej węgla na pochodnie i do pieca. Dobra, lećmy. A co do tego domku właśnie, to myślałem, czy zrobię sobie właśnie taki standardowy, jak bardzo dużo ludzi na drzewie. Taki jakiś wielki dom na drzewie. Jak to kiedyś ludzie robili. Jak to robili kiedyś prawilni Minecrafterzy. Bo to były naprawdę fajne domy. Trzeba by znaleźć jakieś fajne, duże drzewo. I tak pewnie by trzeba jakoś sobie właśnie tutaj. Okej, czy ja tutaj tak to postawię? Kurczę, tak będzie ciężko. Będzie i tak pewnie trzeba dobudować jakkolwiek to drzewo. Dobra, mam redstone. Chciałem jeszcze tak na bezpiecznie to zrobić. Do czego mi się redstone przyda? Do jakichś mechanizmów. Do tego się może w sumie przydać. Zbroja mnie niby chroni. Znalazłem tyle żelaza, że masakra. I mam nadzieję, że znajdziemy też jakieś kurcze diamenty, no bo przydałoby się to w końcu, co nie? A ja teraz tego tak nie zrobię. Spadnie mi ten redstone. Jeszcze żwir u góry. Nie mam bata, spadnie mi ten redstone. No, spadnie mi ten redstone, nie ma szans. Chociaż teoretycznie no jest jakaś tam szansa, tak? Jakkolwiek, żeby to zrobić jakoś tak.
Jest jedynie taka szansa, że przyciągnie mi to do mnie. Dobra, przyciągnęło. Fantastycznie. Tam nie wiem, czy tam coś będzie, ale tu jest lawa. A jeśli wierzyć mitom, to przy lawie są diamenty. Możemy to sprawdzić, czy to będzie prawdziwy mit, czy raczej jakiś fejkowy. Kiedyś to było, jak się przy lawie znajdowały diamenty. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Tego nie chciałem tutaj. Wykopmy sobie jeszcze ten węgiel. Tutaj jest masa tego wszystkiego. Naprawdę mega fajny jest ten cave. Nie wiem, czy już jestem na samym dole. Nie, jestem chyba w połowie dopiero. Tam na dole to jeszcze ło. To jeszcze chyba dużo, wydaje mi się. Dobra. O, ja bym tu teraz tak o se stanął. Dobra. <laughs> Haha, taktycznie. Nie spadła mi do lawy ta pochodnia. Zaraz mi się zniszczy kilof. Tego nie przewidziałem. Będę musiał tym żelaznym tutaj. Dobra. Dobra, mam pełne jedzenie, to mi zregeneruje. Dobra, teraz tak. Tutaj jest jeszcze węgiel. Gdzie teraz mogę iść? Tutaj jest jeszcze niżej. To jeszcze też nie jest sam dół. Dobra, tu jest dalej złoto. Tam jest jeszcze andezyt. Co ty robisz, gościu? Nie pomyliło ci się coś? Wydaje mi się, że ci się coś pomyliło. Tam możemy sobie zaraz pójść. Jak się robiło wiadro? Wiadro się chyba z żelaza robiło, nie? Nie mam tyle żelaza. Dobra, jeszcze tutaj jest redstone, byleby do jakiejś lawy nie wpaść. To będzie słabo. Kurde. Wodo, nie płyń mi tu. No pięknie, taktycznie. Dobra, nie ma tu lawy. Fantastycznie. Dobra, redstone. Możecie mi napisać, co ja mogę z redstone'em zrobić? Poza jakimiś tam mechanizmami. Bo ja jedynie redstone'a kojarzę z jakichś mechanizmów, tak? Dobra, tu jest jeszcze złoto. Więc dzisiaj normalnie kopiemy. Są w ogóle nietoperze. Tamten w ogóle sobie wisi. Fantastycznie. Czy to jest lawa? Nie, to nie ma, ale pojedynczy taki, o. Podejdziesz do mnie? O ty, o ty. Dobra, tu jest jeszcze ten andezyt, czy jak to się nazywało? No nie. Serio? Serio? Dlaczego? Dobra, tam mam, no, mam nadzieję, że nie ma jakiejś dziury. Dobra. Wzięte. Tutaj jest węgiel, tutaj coś będzie, czy nie bardzo? Nie, to sobie po prostu zrobiłem, widzę. Takie po prostu przejście. Ale tam mogę wejść jakoś do góry. Więc możemy sobie tutaj zeksplorować, bo tutaj jeszcze nie byłem.
Mam teraz idealną broń na szkielety. Więc fajnie. O, żelazo. Żelazo to ja chętnie. Żelazo to ja chętnie przygarnę, będzie na właśnie jakieś tam wiadro do wody, do lawy. Okej, czyli tutaj rzeczywiście nic nie ma po prostu. Nie wiem, jak tutaj sprawdzić właśnie w Minecrafcie. Ej, tu było żelazo, nawet tego nie zauważyłem. Nie wiem, jak sprawdzić, na jakim poziomie jestem. Bo diamenty są chyba najczęściej na 12 poziomie. A ja tutaj jestem chyba dość głęboko. Więc mam dużą szansę na diamenty. Tu jest tyle tych wszystkich różnych materiałów, że no nieźle. Dobra, węgla tu jest mega dużo. A ja mam dość dużo rzeczy w plecaku. I się przebiłem na drugą stronę, okej. Okej, okej. Okej. Więc tak, napiszcie mi w komentarzu, czy mam robić jakiś taki właśnie duży, duży dom na drzewie. Bo mogę zrobić. To jest dość... Obym tylko nie spadł. Bo to jest dość, dość, dość dobry pomysł. Dobra, jestem tutaj na jakimś tutaj dość fajnym poziomie, bo jest żelazo. Jak jest żelazo, to jest fajnie. Czy to będzie głębiej? Nie, tylko dwa kawałki. Dobra, lecimy dalej. Czy tutaj ja coś znajdę? Tu chyba kojarzę, że tu byłeś creeperze ty, tak? Jesteś tutaj jeszcze? Lub tylko nie spaść. Okej, znalazłem więcej żelaza. Jo! Ty, jak to działa? Coś do mnie strzeliło? I dopiero słyszałem syk. One mi z głowy, na głowę mi spadają. To jest to, zdecydowanie. Nie, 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 nie. Tak nie będzie. O nie, no i zjadłem zatrute mięso. Dlaczego to zrobiłem? Zjedz mi to. Dobra, pięknie. Teraz muszę zrobić tak. Żeby tam się dostać, to ja muszę zrobić tak. Byleby tylko nie spaść. Bo jak spadnę, to będzie słabo. Ej, no tu mnie coś bije, zdecydowanie. Ja wiem, że ja mam tarczę. Ach, pająk mnie bije z góry. Dobra, fantastycznie. I tu jest sporo żelaza. Tutaj jest sporo żelaza, możemy zrobić tyle rzeczy tutaj teraz z tego żelaza, że naprawdę mega fajnie. Na pewno jakoś sobie pomiędzy odcinkami też znowu poszukam tutaj czegoś. Jak znajdę diamenty, to je zostawię na następny odcinek, jeśli znajdę pomiędzy odcinkami. I się do nich wrócę.
Dobra, czy tutaj jeszcze coś ciekawego znajdę? Tutaj jest lawa. To jest lawa, lawa, lawa. Teoretycznie nie chciałbym tego jakoś zatykać tak bardzo. Chciałem to po prostu zrobić coś takiego, dobra. Chyba dobrze. Czy tam jest jakiś coś fajnego? Poczekałbym. No, tutaj gdzieś poczekał na to, aż to się zrobi. Kolejne żelazo tutaj widzę. Tam jest złoto, tylko to złoto będę miał trochę ciężko wziąć. Dość bardzo ciężko będę miał to wziąć. Dobra, tutaj na razie to wykopię. I tutaj jest więcej żelaza. Fantastycznie. Totalny kozak. Znalazłem w ogóle poradnik z Minecrafta w moim domu. Więc fajnie. <laughs> No nie pamiętam, kiedy to kupiłem. Wiecie, pewnie kojarzycie te poradniki, które były. Te książki takie. Ja mam akurat dla wojownika. Bo Jorzech jest Avenger. Kapitan Ameryka z mieczem, powiedzmy, że to jest młot Thora. O, i to jest młot Thora. Teraz jestem Thorem. I fajnie. Dobrze, że nie Torzycą. W którą stronę miałem iść? Tutaj, czy coś jest? Możemy to sprawdzić, czy tu coś jest. Jakieś diamenty czy coś? Powoli mi się będą te kilofy niestety kończyć. Później mi został już tylko drewniany po tym żelaznym. A to mi się nie podoba. Czy ja tutaj jakkolwiek mogę zejść? Znalazłem węgiel. Węgiel mnie nie interesuje w tym momencie. Chcę znaleźć diamenty, bo to jest drugi odcinek, a jeszcze nie ma diamentów. Dobra, gdzie ja idę? Czy ja gdzieś dojdę w ogóle? Dobra, i teraz robimy tak. Jedziemy tak, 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 tak. Jeszcze jeden tak. Tutaj sobie zrobimy i teraz jedziemy tak. Na długość. Czy tutaj coś będą jakieś diamenty? Nie ma. Z tej strony. Daj mi tą pochodnię. Czy tu z tej strony coś będzie? Jakieś diamenty? Jest ziemia. Czy co to jest? Nie wiem. Czy z tej strony będą? To są kamienie. Zdecydowanie. Dobra. Czy tutaj coś będzie? Nie bardzo. Czy z tej strony będzie dziura? Okej. Jest kolejne żelazo. Jakiego nie wziąłem wcześniej, nie wiem. Dobra, tu jest dziura, rzeczywiście. Dobra, przejdę sobie tędy. Jak ja to w ogóle przyszedłem? Od góry i się tak wkopałem. No jestem geniuszem. Możecie mi pogratulować tam w komentarzach czy coś, co nie?
Na przykład też jestem profesjonalnym zatykaczem wody. To też jest bardzo przydatna umiejętność. Okej, ile ja już mam żelaza? 38 tych kawałków, powiedzmy, tak? Widzę cię, szkielet, nie uciekaj. Ha, pa jak cię teraz ogram, szkielecie. Ty skąd? Ty, ich jest tu dwóch. Ty, tamten szkielet jest ze mną zaprzyjaźniony. Fame MMA. Gratulacje dla pana. Bardzo dobrze się pan spisał. Znalazłem kości, dostałem z tych szkieletów. No dobra. Nie! Nie! Nie, to się nie stało. To się nie stało. Czy mi wszystko się spaliło w lawie? To mi nie wyszło z lawy, prawda? Mi to po prostu wszystko tam spłonęło. Czy ja byłem tam na dole? Tak, czy ja byłem tam na dole, czyli średnio, bo to już cały kewik jest. Dobra, kurczę. Słabo strasznie. Miał być profesjonalny gameplay Minecrafta. Ja tam lecę do tej lawy. To jest już dół? Nie, to nie jest dół. Ja przejdę tutaj, czy to w drugą stronę miałem iść? Chyba jednak w drugą stronę miałem iść. Dobra. Idę tam, bo to tam było. Jeśli jest, to po jakimś czasie zniknie. A to mi się nie podoba. Gdzie to było? Tu, tam? Tutaj to było. Kurczę, ja tu spadłem. Moje rzeczy wszystkie. Ale skąd? Jak ja tutaj spadłem? Jeszcze ktoś do mnie strzela. Dobra, zabij mnie nawet. Ja tu byłem i ja tu spadłem, tak? Nie no, ja cię ręką nie ubiję niestety. Nie mam szans cię ubić ręką, szkielecie. Ej, no co jest? Miałem tyle rzeczy. I znowu wszystko od nowa. Smutny Jarek. No nie, no serio. Deszczyk nawet pada. Nawet niebo płacze przez to. Niebo płacze. Jak to się mogło stać? Przecież to było tak piękne. No w sumie to było za piękne. Miałem 38 kawałków żelaza. Tak się z tego cieszyłem. Dlaczego to zrobiłaś, gro?
Dlaczego? Teraz nawet nie mam... Kurczę, kilofa nawet nie mam. Nie mam miecza, nie mam nic. Jestem biedny. Szkielecie, idę się odegrać. Teraz cię już pokonam. Wszystko przez was, te szkielety jedne. No, jeden cios. Jeden cios i było po nim. To wszystko tutaj jest. To mi się już spaliło, prawda? Nie, o tym nie wykopię. Kurczę, miałem tyle tego wszystkiego. Na szczęście nie miałem diamentów. Jakbym miał diamenty, to by było średnio wtedy. Teraz to jeszcze jakkolwiek to przeżyję. Kurczę. Dlaczego? Było tak pięknie. No cóż. Bo ja wpadłem do lawy, co nie? Tylko że to wpadłem gdzieś tutaj. Bo ja spadłem stąd. I wpadłem tutaj. Ale dlaczego ja nie wypłynąłem? Naciskałem tą spację, w przód leciałem. Też dziwne, bo ja miałem dużo zbroi przecież. Więc to mi powinno jakkolwiek tutaj właśnie przytrzymać. No ale cóż no. Oddawaj moje rzeczy, lawo. No nic no. Jestem w domku. Zginąłem po raz kolejny. I muszę znowu wszystko na nowo zebrać. Więc słuchajcie, jeśli ten film wam się podobał, zostawcie mi na pocieszenie lajka. Bo to, co tu się stało, to naprawdę jest przestraszne. Czemu zniszczyłem sobie pochodnie? Okej, dobra. Dlaczego? Dlaczego to się stało w ogóle? Słuchajcie, ja bardzo dziękuję wam za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnych filmach na moim kanale. Na razie, cześć.